Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Nowy2000. Przedstawię wam dzisiaj mój skład z FIFA 15 na PlayStation 3 FUT. Mandanda, bramkarz. To jest tani, bardzo tani skład z Ligi Francuskiej, dobry nawet. Patryk Evra, Umtiti, Mexes, Konko, Flamini, Paet, Schmidt, Nuzumbia, Gameiro i Germain. Tak, ten na rezerwie to mam słaby, to jakiś wypożyczony. Mam De Jong, Hefik, Rukowina, Andreas Fernandez, Wos, Nundaw, Brennan, Ślusarski, Blackbeard. A tutaj mam, nie wiem kogo. Czyż można Kliksa? Czemu nie? O. No to był dzisiaj koniec. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie ocenić filmik. Cześć!